No i widzowie, witam was w kolejnym odcinku z serii LAPD. Dzisiaj jest odcinek 12 już z tej serii i przypominam też, że trwa daily. Codziennie na kanale są nowe odcinki o godzinie 16. Strzelcie koniecznie łapkę w górę, strzelcie koniecznie subika. No i bez dłuższego przedłużania, żeby tutaj nic nie ten, zaczynamy. Czy ja sobie dopiję to i u kapitana wyrzucę, mam nadzieję, że ma śmietnik.
Jakiego kapitana, porucznika.
A czy porucznika, ale on nie ma śmietnika tam, o kurde.
Dobra, postaw na biurku.
Poczekaj, to zostawię ci tutaj, ty wyrzucisz, albo zostaw po prostu to tutaj gdzieś na kanapie.
Dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie poruczniku.
Dzień dobry, nie wiedziałem, że spóźnialstwo lubi się na inne osoby przenosić.
<laughs> No niestety.
15 minut spóźnienia. Panowie, ile czasu można iść po schodach?
Przepraszam bardzo, on znowu pomylił klatki schodowe.
Nie będę się kłócił.
Spóźnialski.
<laughs>
Dobra, wracając. Komendant mi kazał wam przekazać informację, że się zajmiecie
On nie lubi widzowie, także ja tutaj, wiecie, nie będę mu obu robił. Nie będę obu wkurzał.
tym szajką od narkotyków, co wczoraj wyłapaliście u tego, co wam powiedział podczas transportu na komendę. Z racji takiej, że nie mamy detektywów w tym momencie, żadnych wolnych i wy się tym zajmiecie.
To my zostaniemy detektywami.
Wy się zajmiecie po prostu tą sprawą, a oni was przy okazji sprawdzą, czy na pewno potraficie być dobrymi glinami i dojść do końca sprawy. Przesłuchacie tego, jak on tam miał, tego zatrzymanego wczorajszej akcji, co wam ładnie wszystko...
Tego od MDMA, tak.
Tak, ten co wam ładnie wszystko wyśpiewał. Dowiecie się miejsca, lokalizację i będzie trzeba tam pojechać. To będę potrzebował jedną osobę, która się przebierze mniej więcej tak klimatycznie i wejdzie tam i zrobi rozeznanie. To kto by mógł tym się zająć?
Nie ja.
Wejść... Nie ty?
Nie.
Aha, no to chyba tylko ja pozostałem.
Spóźnialski.
No dobra, odważniejszy będę, okej.
No to wejdziesz tam, wywieź się. Ja was podrzucę nieoznakowanym samochodem. Klimatycznie tam wejdziesz się, wywieź. My będziemy czekać w samochodzie nieoznakowanym.
No dobrze. A co z bronią?
I pod ten,
Będę mógł jakąś kaburę taką bardziej schowaną wziąć?
wewnętrzną kaburę.
A, no dobra, bo tak bez broni nie chciałbym tam wchodzić.
Kabura wewnętrzna i do przodu, tak? Wewnętrzna kabura, my będziemy w Dodge'u czekać i po prostu tyle, tak? Poprowadzicie sprawę, tylko dzisiaj wam pomogę z tym rozeznaniem.
Okej. Dlaczego ty mnie sprzedajesz, że to ja się spóźniłem?
A panowie, pójdźcie przesłuchać jeszcze tą osobę, którą zapaliście.
<laughs> Bo ty się zawsze spóźniasz. A gdzie on jest?
Aha, a gdzie on jest?
W celach.
<laughs>
Zanim się przebierzecie, pójdźcie go przesłuchać.
No to chyba cele są na dole.
A. Tak, pójdźcie go jeszcze przesłuchajcie, a potem pójdźcie się przebrać, bo musimy wiedzieć, gdzie oni stacjonują.
Ty, jakie w ogóle tutaj przejście szybkie, widzowie. <laughs> Dobrze, dobrze. Widzę, że nie tylko ja mówię do pana kapitanie. Jakoś tak przywykliśmy do tej nazwy.
A tutaj jest.
Na dole.
Jeszcze na dole. Nie pamiętasz komisariatu? Chcesz jak ja plan robić komisariatu?
Nie, podziękuję.
Ja mogę i plan dać ci sprzątanie, żebyś się nauczył.
<laughs> Duży komisariat, jeszcze żadnej sprzątaczki tutaj nie widziałem.
No. To sobie
Ty nią jesteś.
Ta?
weźcie sobie go, przesłuchajcie i czekam.
A. O, jest. Halo!
A on żyga? Co on
Napełnijcie się
Dzień dobry, księżniczko,
tam robi?
Kurwa!
budzimy się! Dzień dobry!
Kurwa, wyżygać się nawet nie można.
Ręce pod kratę.
O, masz.
Ty, a on tam czegoś nie chował do tej toalety, tam obok? Ja zaraz
Nie
A nie,
sprawdzę.
wiem, w dupie to mam, nie moja działka.
a nie wiem.
Czekaj, otworzę ci drzwi.
Znaczy no, <laughs> wiesz, no, dbamy o bezpieczeństwo jednak.
Do ściany! Do ściany podchodzisz, do ściany.
Wie pan, kibel się zapchał.
Czekaj, wyjmę paralizator na wszelki wypadek, no.
Asekuruj.
Kibel się zapchał, gówno zapchało się.
Tak, jak spróbujesz mi coś zrobić, to będziesz miał przerypane.
I co, próbowałeś językiem, to...
Nie rękami.
Rękami. <laughs> No dobrze, dobrze, to...
No nawet przepychaczki tu nie ma, to jak?
<laughs> Słyszał porucznik, jakiego obywatela mieliśmy?
Dzięki, że porucznik prowadzi.
Zabawę se znalazł.
Ta, upychania kibla rękami. <laughs>
Dobra, idź go przesłuchiwać.
Cały czas tam komendę.
To nie tu. Idź go przesłuchiwać, idź do niego.
Tutaj czy tam?
A ja sobie was posłucham.
Aha, ja myślałem, że ja tu będę.
Przykuwam cię. No, możesz zacząć.
Ja mogę zacząć. Dzień dobry, proszę przypomnieć swoje imię i nazwisko.
Pablo.
Pablo Escobar.
Tak.
Ja tylko przypomnę, że składanie fałszywych zeznań też jest karalne. Czy pan potwierdza to, co pan powiedział o kolegach, którzy z koło mostu sprzedają pewne substancje zabronione w naszym stanie?
No ja nie wiem, czy zabronione, bo to są fajne i smaczne.
Dobrze, a zna pan nazwę tych środków?
A skąd ja mam wiedzieć? To są jakieś fajne tabletki białe.
Czyli pan tak kupuje, nie wiedząc co to jest, ale fajnie działają, tak?
Tak. Mówili przynajmniej tak.
Aha. Mówili, a pan spróbował już?
Oj, to ile?
Dobrze, proszę pana, to ja bym chciał się spytać tutaj, no tych ludzi, tak, bo, że tak powiem, nie tylko pan szuka zabawy. Mógłbym wiedzieć, bo pan powiedział, gdzie przy którym moście to jest, a w które dni, jak się z nimi ugadać, żeby można było coś od nich, że tak powiem, dostać?
To wystarczy tam podejść pod mostem i tam najczęściej stoi taki fajny, sympatyczny pan.
Dobrze, ale o których godzinach, w których dniach, czy po prostu zawsze ktoś tam jest?
A to najczęściej ten, prawie zawsze stoi, tylko tam nigdy w niedzielę nie stoi,
Dzień święty, rozumiem, wtedy trzeba odpoczywać.
bo mówi, a godziny gdzieś północ, 23.
Czyli wieczorne godziny, dobrze. Są tam jakieś niebezpieczeństwa, w sensie są tam jakieś rzeczy, które mogłyby zagrażać życiu? Jakieś, nie wiem, zwierzęta niebezpiecznie, ludzie, którzy tam, nie wiem, może chodzą z czymś?
Nie wiem. Jeśli chodzi o ludzi, to tylko żule, które mogą pana prosić o 2 złote.
Aha, czyli trzeba przygotować trochę więcej. No dobrze. Czyli można tam iść bezpiecznie i kupić, tak? Ja nie wiem, widzowie, czy on jest chory psychicznie, że on tak ludzi sprzedaje, ale słuchajcie, takie śledztwo, to nie śledztwo, przesłuchanie mogę przeprowadzać, jakby...
Tak, jeśli się ma 2 złote, żeby nic nie pomóc żulowi. Bo jak nie, to cała armia żuli się na pana rzuci.
Słuchaj!
<laughs> Ja nie wiem.
Ja wiem, że ty nam wczoraj mówiłeś o moście, ale który do cholery?
No
Ty wiesz, ile w tym
Ja
Urła.
LA jest mostów?
pierdzielę, jak się odpalił, ty!
Który?
Nie wiem, nie liczyłem. Ten przy szpitalu, ten, gdzie jest najbliżej szpitala.
Ale którego szpitala? U nas w LA też mamy kilka szpitalów.
O.
Jest szpital centralny,
A kurwa,
Co jest, widzowie?
szpital Mountona, szpital Pillbox.
On się chce przed porucznikiem popisać?
a który masz najbliżej tej mostu? Ten
No kurna mać, w LA jest wciul dużo mostów.
szpital, który jest najbliżej mostu, ten.
Dokładnie.
Mów!
Mów! Bez żadnych, bez owijania w bawełnę.
Szpital, w którym pana tam zatrzymaliśmy za wykroczenie drogowe?
Nie.
Czy to ten tutaj jak się...
Słuchaj, bo jak się ty zaraz wkurzę, wezmę tę kamerę, wywalę.
Ej, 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 to jest nagrywane, ps, to jest nagrywane, to jest nagrywane. Proszę Proszę pana, a to jest ten szpital tam koło Down Street, w sensie tam jak się jedzie do tych niebezpiecznych dzielnic, tam ten szpital, Fort, nie wiem jak on się nazywa.
To mocno biją mnie. Kurwa. No, ten szpital najbliżej kanałów burzowych.
Davis. Czyli Davis.
A, czyli Davis. Dobrze, dobrze.
No, tak.
I który most tam, proszę pana, bo tam jest kilka faktycznie, tam obok tej zatoczki autobusowej?
O kurwa, ja to się nawet nie znam. Tam mnie po prostu wywieźli, gdzieś rzucili na ryja i ten. I mówili, żebym kupił.
Aha, ale dobrze, dobrze, ale to jest tam koło torów, no tak pan powie jakiś...
A,
Schowaj to. Schowaj to.
Niech ci będzie.
Tam koło Tam koło tego torowiska?
Ja to tu wszystko widzę.
Czy gdzie?
no chyba obok tego torowiska. No kurde, mam taką padaczkę przez to.
No to tak pan za dużo nam nie powiedział tutaj informacji, no.
Panie, a ja się nie znam. Niczego nie pamiętam prawie.
No ale jak pan mówi, że pan już tam korzystał, no to chciałbym, wie pan tutaj, wie pan o co chodzi, tak?
Wiem, jak tam dojechać i wiem, jak to tam wygląda, ale okolicy nie znam. Przyjeżdżam tam tylko po te łakocie.
Ej.
Się nie interesuję okolicą.
On jest zdrowy psychicznie?
Nie wiem, widać, że ćpun jakiś.
No chyba. Pan oprócz tych tabletek coś jeszcze bierze?
Warto.
A
Dobra, weźcie już go do cel, później jeszcze z nim się zajmiecie. Jedziemy.
Chodź tu, czekaj, wezmę cię za szmaty.
po co? Ja
Idźcie się
Proszę pana.
grzeczny. Ja grzeczny.
przebrać, tak?
Często się tacy zgłaszają, w sensie wszystko Idzie pan do celi.
Zaprowadzić.
Zabierz tego.
Stój!
Dobra.
Zajmij się.
Do celi idę.
Dlaczego on wszystko nam powiedział? To nie jest, to może być jakaś, nie wiem, może
Stój!
Choroba psychiczna. Moim zdaniem chory albo naćpany.
choroba, czy a może specjalnie chcą nas tam zaprowadzić, żeby nas wykończyć?
Chory albo naćpany. Tak, weź się przebierz, tak jakbyś miał być jedną osobą z nich.
No tak, bo na Markeda, okej.
W sensie nie dokładnie takiego jak ja, tylko takiego, wiesz, bardziej klimatycznego w tamte rejony, czyli jakiś menel, czy w tym stylu, tak?
Dobrze, to wezmę bluzę, nie menelową, taką moją własną, dobrze.
Dobra. Tak, żebyś wyglądał jak dealer, po prostu. Jakbyś chciał zacząć dealerować.
Kurde, nie miałem do czynienia z takimi, ale spróbuję tak, tak jak w filmach się ubierają, dobrze.
Testy psychologiczne zdałeś?
Oglądał pan Ósmą milę? Słucham?
Testy psychologiczne zdałeś?
Były zdalne, jestem w policji, więc wszystko zdałem, tak.
No, to sobie poradzisz. Teraz lecieć się przebrać, a ty weź trochę normalniejsze się przebierz. Bo będziemy w samochodzie czekać na Grimesa.
To jest.
Ty, a ty nie myślisz, że to może być trochę takie podstawione? W sensie, że chcą tam jak najwięcej policji ściągnąć pod ten most i tam jakąś krzywdę nam zrobić? Bo tak kurde, wyśpiewał wszystko po kolei. Albo po prostu sebekę z nas ciśnie.
Szczerze? Nie obchodzi mnie to. Jak zdechniemy, to zdechniemy. Tędy.
Aha, to takie masz podejście.
Tutaj.
Przebrać.
O, taka bluza. Wyglądam tak dealerowo? Chyba wyglądam. Spodnie takie mam, specjalnie wziąłem takie.
No, wyglądasz jak bezdomny.
O, to nie wiem.
Czyli idealnie. Będzie się tam...
Adekwatnie do akcji, dobrze.
Teraz.
<laughs> A ja rozumiem, do tyłu siadam.
Jak dziecko.
Wsiadaj.
Co tutaj tyle aut takich cywilnych stoi? Co się stało?
No, ludzie samochodami do pracy przyjechali.
Nie wiem. Niektórzy przyjechali,
Ale to tu się parkuje?
No tak.
niektórzy do pracy przyjechali, a niektórzy z tego co wiem, to chyba jakaś awarię mieliśmy w łazience czy coś. Tam coś się stało.
O, pani kichnęła. Na zdrowie!
Dobra, i w którym to miejscu się wybieraliście?
Nie widziałem twarzy.
Który to most?
<laughs>
Czekaj, zaznaczę ci tutaj na GPS-ie. Ech.
Dobra.
Dobra, mam broń ze sobą. Jak usłyszycie strzały, to wbijajcie, nie? Bo akurat takich nie miałem żadnych testów, czy nie uczyli mnie, jak się dokładnie w cywilu zachować w takich akcjach, nie?
Jeśli chodzi o ten most, to
Radio masz?
No ale radio mam tam brać?
tak, jak.
A co ty myślałeś?
No, ale a jak ktoś zgłosi coś na radiu? A ja akurat będę na radiu siedział? Czy zmieniamy częstotliwość? Bo tak, żeby mnie zaraz tu ktoś nie wystawił. Przez przypadek.
Możemy przejść sobie na piątkę.
No dobra. No to widzowie, zobaczcie.
Mamy jeszcze kilka radii operacyjnych, więc jak coś można zawsze na piątkę przejść.
Dobra, widzowie. No to na piątkę w takim razie bierzemy radio. Piątka, słychać mnie?
Poczekaj.
Korekt.
Dobra. No to działa chyba nam ta radiostacja. Dobra, to starajcie się nic nie mówić.
Radio check.
Dobra, jeśli kontynuując, jak się dowiedziałem o tym miejscu, czytałem tam sporo o tym, przeglądałem.
A sprawdzałeś tą stronę internetową, której on coś mówił wczoraj?
No coś tam też sprawdzałem, ale czytałem też jakieś stare akta i sprawy. To miejsce to na serio ma bogatą historię, jeśli chodzi o ćpunów. Tam już kilku no, dealerów zostało, takich słynnych dealerów z LA zostało złapanych. Tam się na serio.
Jeśli faktycznie tam są jakieś dealerzy, to ty nie myślisz, że to ci dealerzy to będą jakieś małe takie płotki? W sensie, no jak miejsce to jest znane, to raczej nikt duży tam nie handluje.
No to na pewno jakiś
Więc jakichś
Zobacz.
bezmózgi.
dzieciaków pewnie złapiemy.
Jakiś bezmózgi.
Albo osoby, które są właśnie podnóżkami tej szefa, do którego pewnie będziemy dążyć, bo to jednak
Jeśli oni będą tak samo głupi jak ten, to na spokojnie mogę całe to <laughs> śledztwo przejąć, bo myślę, że szybko złapiemy jakieś wyższe osoby postawione tam.
musimy szefa złapać. Komendant chciał szefa, więc musicie wszystko zrobić, żeby szefa złapać, bo on chyba już kilka razy nam uciekał, z tego co kojarzę.
Czyli musimy śledztwo, że tak powiem, przeprowadzić, tak? No dobrze. A mam pytanie.
No właśnie po to zostaliście to przydzieleni.
Oj, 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 nie zatrzymujemy się, proszę pana?
Kocham cię, mój dziadku.
Nie, mamy co innego.
Kurczę, no już by 10% z mandatu poleciało do kieszeni. <laughs>
Nie ma się jaki hop do przodu, zaraz ci tyłów zabraknie.
Dobra, możemy się chyba już tam tepnąć.
Dobrze, to ja już nic nie mówię. Skupię się na akcji.
Dobra, dawaj się już tam tepnąć.
Czyli co, mam zachować się jako taki typowy... Co ja tam mam zrobić?
Ty masz po prostu się zachowywać jak ten.
Po prostu masz się wpasować w tło.
Pasować.
Ale bardziej jako osoba, która chce kupić, zarobić czy sprzedać?
Która chce zacząć branżę.
Co robisz? Zacząć w tym biznesie.
Aha, czyli... Okej. Widzowie, słuchajcie, ja nie wiem, czy Rick Grimes, nasza tutaj postać, którą gramy, umie takie coś <laughs> robić, bo to naprawdę nie jest łatwe, żeby się wpasować. W sensie, wiecie, za pomocą jakiegoś głupiego gestu możemy się łatwo sprzedać, więc naprawdę musimy tutaj się skupić, żeby zrobić tą interwencję dobrze i najlepiej, żeby jeszcze w ogóle jakieś śledztwo z tego wynikło, żebyśmy mogli zdobyć jeszcze jakieś wyższe, więcej informacji i zatrzymać wyższe osoby. Wiecie, co mnie teraz nasło? Że w tej serii LAPD może nasza postać by dobrze się rozwijała, może byśmy Mogli wstępować do jakichś wyższych instytucji, typu jakieś DEA, chyba tak to się nazywa, jakieś FBI może, czy może jakiś SWAT, czy coś. Piszcie pomysły na to, bo tak jak powiedziałem, ja tej serii nie przygotowuję, tylko ekipa nagrywkowa, więc jeśli wy będziecie mieli na przykład jakiś pomysł, że możemy na przykład brać przez kilka odcinków udział w SWATie, bo na przykład ostatnio zdarzyło się bardzo dużo, na przykład, nie wiem, włamów do sklepu, nie? Czy tam może coś bardziej kreatywniejszego wymyślcie i ktoś, kto napisze fajny komentarz, ekipa z niego skorzysta, to będzie tutaj na odcinku pokazany.
Z tego co wiem, to już chyba tutaj.
Ja tu zaraz gdzieś zaparkuję w uliczkach.
A to on mówił o kanałach burzowych? Ja myślałem, że o tych takich mostach tam pod autostradą.
Kanałach burzowych. Nie wiem, ja tu się gdzieś zaraz
No to
Ty, a to nie tutaj na lewo czasem, bo tak mi się ten...
zatrzymam. Ta, na lewo, tylko nie wiem, czy tam nie będę tam zjeżdżać policji.
Weź stań tutaj w uliczce.
co, sam mam tam iść?
Tak, ty tam sam idziesz, poczekaj.
A to dajcie mi jakieś uporządzenie detektywistyczne albo coś.
O, tutaj, tutaj.
O! Cicho! Ktoś kradnie auto, słyszycie? Jezu, jaka ta dzielnica jest
Dobra, to nie nasza sprawa.
Ten samochód tutaj po prawo.
szemrana.
Coś się odpaliło, ale... To jest, poczekaj, trochę przejadę, poczekaj, żeby nie było podejrzane, to zakręcę i spojrzymy na ten most najpierw.
Dobra. Co robi? Patrz, jak te auta stoją, po prostu zaparkuj jak najdziwniej się da.
Tak, tak. Poczekaj, stąd bym chciał spojrzeć.
Dobra.
O, widzisz,
Czekaj, już montuję ten mikrofon. Co?
z tyłu miałeś tam wszystko położone. Spójrz, widzisz tu po prawo to wnękę w moście?
O, tam są jacyś ludzie faktycznie, no.
To twój punkt podróży.
Dobra. Tak, tędy przejdę sobie, dobra.
Dobra, ty idź, a my cię będziemy stąd śledzić, obserwować. Jak coś, to zgłaszaj na radio.
Życzcie mi powodzenia, chłopaki. I panie
Nie zabij się.
Twój pierwszy raz.
poruczniku. No to widzowie, mamy chyba przesrane w tym momencie, naprawdę. Dobra, muszę się skupić. W ogóle nie mogę chodzić jak policjant i jakoś normalnie się w miarę zachowywać.
Grimes, ty jesteś skończonym debilem.
Dlaczego? Co się stało?
Gdzie ty idziesz? Most! Tam jest wnęka w moście.
Aha, tam. Dobra, dobra. A ja widzę, że mam za głośno radio, to nie zgłaszajcie mi komunikatów.
Dobra, przycisz się trochę.
No faktycznie, widzowie, musimy trochę przyciszyć to radio. Dobra, na 40 damy. <laughs> Dobra. No słuchajcie, nasza postać się zestresowała na tyle. Dobra, ja już będę... Co ta osoba tam robi? Naprawdę się boję teraz o życie naszej postaci, widzowie, bo to są ćpuny i różnie mogą zareagować. A ja nie wyglądam jakoś mocno niechlubnie.
Dzień dobry.
O Jezu. A, dzień dobry, dzień dobry.
Może panu coś sprzedać?
A pan ma posiada coś, bo ja słyszałem tutaj, że jakby macie takie fajne, takie na imprezę, wie pan, takie...
Zależy co, ketamina, marihuana.
Wie pan, oni mi mówili jakieś... Jezu,
Dobra, tak czy siak, ja się tym nie zajmuję.
jakieś coś mocnego, coś mocnego.
Ja się tym nie zajmuję. Ja nie sprzedaję.
A kto się zajmuje?
Nie wiem.
Patrzcie, widzowie, że on ma skręta. Ale chyba w LA można.
Ale co, czym się zajmuje? Co?
Słucham, słucham, znaczy, no ja idę na imprezę zaraz i chciałbym jakiegoś, wie pan, takie coś, żeby się dobrze bawić.
Co? Się chyba zaraz...
Nie, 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 proszę pana.
Proszę pana, ja panu...
Jezu! Słucham, słucham.
Proszę pana, ja widzę tutaj pana głowie kwiaty.
Mhm.
Widzę pana przyszłość.
Jaki?
Mogę panu przyszłość powiedzieć?
Nie, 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 niech pan sobie dokończy tego skręta, ja pójdę kupić.
Mogę panu przyszłość powiedzieć? Nie, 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 ja z chęcią panu powiem.
Dobra, widzowie, ja odchodzę.
Ja z chęcią panu powiem.
Patrzcie, Jezu, to dosłownie wygląda jak w tych filmach na TikToku, że oni tak... Nie no, masakra. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam, gdzie można tutaj kupić takie coś na imprezę, takie tabletki?
A, tam taki fajny czarny pan.
Aha.
O, tam gdzieś, tam.
A jak się do niego zwracać? Bo ja tu z polecenia dostałem, bo powiedział mi tutaj kolega, bo imprezę gdzieś mam obok tutaj i że...
A to, że pan chce kupić fajne przysmaki.
Przysmaczki, tak, ale a jak mam do niego, Jezu, zgłosić, już chciałem powiedzieć, widzowie, jak mam do niego powiedzieć, jakby
Czy on jest od fajnych tych przysmaczków?
fajnych przysmaczków, tak?
A ja nie wiem, my dostajemy za darmo.
Dobra. Aha, no dobra. Czemu za darmo dostałem? Pilnują tutaj?
Bardzo dobre.
Może słuchajcie, specjalnie są tutaj bezdomni, żeby policja się nie kręciła. To też nie jest takie głupie. Dobra, widzowie, wydaje mi się, że to jest ta postać, bo ona tak stoi dziwnie oparta. <coughs> Przepraszam, czy to pan jest od takich przysmaczków dobrych?
Mm.
Bo jakby ja mam tu imprezę obok i zaraz będę szedł i kolega mi powiedział, że jeśli chcę się dobrze bawić, to mogę u pana dostać takie dobre przysmaczki.
A od kogo ty jesteś? Od kogo ty jesteś?
No tutaj przychodzi taki jeden w takim dresie ciemnym i nie wiem, jak on ma ksywkę dokładnie.
Mówisz o panie P?
Kurde, nie wiem, czy dobrze powiedziałem.
Dobra, wcześniej ci tu nie widziałem. Nowy w interesie, czy...
No tak, jestem nowy, ja się przepraszam, bo ja się stresuję, ale właśnie mówię, bo my tu obok mamy imprezę i chciałem przysmaki dobre kupić.
Dobra, to chcesz dokładnie?
Przysmaczki. MDMA. Pan ma może takie tabletki białe?
Tabletek nie mam.
A w proszku coś, nie wiem, coś na imprezę, tak dla mnie, dla dobrej zabawy.
No, mam metę czyściutką. Jeśli byś chciał.
Dobrze, no może być. Mety jeszcze nie brałem, ale dobra, poradzę sobie.
A będziesz przychodził częściej?
Jak mi zasmakuje, to dlaczego nie?
Jeśli przyjdziesz częściej, to mogę ci za 3 dyszki na dobry start.
No dobra, czyli teraz rozumiem 4, tak?
Teraz 3, a później zobaczymy.
Dobrze, to, czy już tutaj mam, proszę pana. O, proszę, 3 dyszki równo.
Czyściutki woreczek.
Dobra, już biorę. Dobrze, proszę pana, dobrze, dziękuję panu. A mam takie pytanie, bo ja też Jestem nowy i ja tak nie za bardzo z funduszami mam. Można by było jakoś dorobić, bo na jakiejś imprezie czy coś, tak?
Wiesz co, mi nie pomożesz.
No, nie wiem.
Każdy sobie radzi sam. Jeżeli chcesz, to udaj się jutro około 23 na stare bazary pod mostem, nieopodal dealera samochodowego. Tam na pewno ktoś będzie miał robotę dla ciebie.
Aha, a to mam podejść i co powiedzieć, że coś od pana tutaj, czy po prostu zapytać się?
Nie, nie jesteś ode mnie, idziesz i szukaj.
Aha, dobrze, dobrze, dobrze.
To już nie jest w moim interesie.
Zapytałbym się, czy współpracujemy razem, ale wiecie, to już może być podejrzane. Dobrze, no okej, dobrze, tak, dziękuję panu, dziękuję. Ja się dziwię, widzowie, że oni tak tutaj lekko sprzedają, w sensie on w ogóle nie robi żadnej weryfikacji. Nie wiem, o jakim on panu P mówił, nie wiem, czy dobrze słyszałem. P to może być jakieś imię, nie wiem, no jakiekolwiek. Dobrze, że zmyśliłem, że to będzie coś z imprezą związane, bo tak to wiecie. Jakbym coś, to mógłbym powiedzieć, że ja go nie znam, tylko wiecie, że tak trochę z widzenia i tak dalej. Pokazać wam, co mam?
Dawaj.
No co tam masz?
Powiedział, że to jest... Poczekaj, bo mówię teraz takim głosem, jakbym ten... Teraz tak normalnie, o. A wczułem się w rolę, powiem wam.
Nareszcie, nareszcie się wczułeś.
Dobra. On powiedział, że najwyższa jakość. Mogę wdziąsło to sprawdzić? <laughs> Nie no, proszę kapitanie.
I wylecieć z departamentu oczywiście, już ci dokumenty mogę wypisać.
Nie no, żartuję, żartuję. Chciałem tylko sprawdzić czystość, wie pan. <laughs> Jak jubiler.
Czystość to sprawdzają dealerzy.
No ale mam zostać chyba dealerem teraz, tak? W sensie <laughs> dla służby, dla dobra kraju. <laughs>
Ale ty masz nic nie sprzedawać. Ja wzywam tu wjazd, zbieramy ich.
Nie wiem, czy się opłaca, wie pan, pan poczeka, pan poczeka, pan poczeka. Pan nie wzywa nikogo.
Ale dwie jednostki zaraz.
Ale poczeka pan, poczeka pan, bo ja ogarnąłem, że jutro o 23 tam w okolicy dealera samochodowego, tam na starych bazarach, czy coś z bazarami związane, że tam mogę się udać i żeby dealować. To nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby teraz wjeżdżać tam autem, bo jeśli wjedziemy tam autem, to on może powiadomić ich, nie?
Ale skąd mają wiedzieć, że to ty? Możliwe,
No ale on może z nimi współpracować. To nie lepiej, żebym ja tam był i na przykład udacie, że mnie zabijacie?
To jest jakaś płotka po prostu. To jest jakaś płotka po prostu.
Myślisz? Ale to nie można tak dla bezpieczeństwa, nie mogę na przykład tam iść i kupić jeszcze coś innego i na przykład wy też udacie, że mnie zatrzymacie, wsadzicie do pojazdu i ten, to nie będzie lepsze rozwiązanie?
Jak tam... Poczekaj, jak myślicie panowie? Dobry to będzie pomysł?
Zdam broń tylko, żeby wasi funkcjonariusze przez przypadek nie znaleźli u mnie, bo będziesz...
Ale to pan McTavish ciebie przetrzepie, znajdzie broń i tyle po prostu, tak?
Aha. Dobrze, a jakiś sensowny powód, czemu tam się udałem?
Po prostu wróć i powiedz, że chcesz...
Ty, a macie jakąś dziewczynę teraz w policji, która będzie tutaj, czy niezbyt?
Nie wiem, chyba nie mamy teraz żadnej kobiety.
A dobra, to nie, to nieważne.
Powiedz, że poszedłeś i dosłownie towar Rozszedł się w sekundę.
A to co, ale to nie powiem, że sprzedałem to, bo będzie, że handluję na jego dzielni, to za to mogę wpierdziel dostać.
Że już nam się rozszedł towar, tak? W sensie, że już zużyliście.
O, chyba że o jointa poproszę, dobra, o tak zrobię, o, dobra, o jointa poproszę.
A ty co tam palisz?
Albo
A to tylko
Dobra.
raczki.
hasz.
Dobra,
<laughs> Tylko hasza skręcił, dobra.
to ty idź tam i jak dwa razy na radio klikniesz, jak będziesz dochodzić, weź w prawo tam przy ścianie ustań, dwa razy kliknij, ja wezmę posiłki.
Ale jest jednak krępująca sytuacja.
Jaka?
Pożyczy mi pan pieniądze, <laughs> żebym kupił? <laughs> Bo ja nie mam już. O, dziękuję panu, dobrze.
Dobra, trzymaj 4, 5 dych.
Dla dobra... A skąd pan wie, ile to kosztuje? Skąd ja wiem, ile to kosztuje?
Trzymaj 5 dych.
<laughs> Dobrze.
Mam jedyny taki banknot teraz.
Co było podejrzane, widzowie? Oboje wiedzieliśmy, ile to kosztuje, <laughs> nie? Dobra. Mam dwa razy kliknąć radiem, jak coś. Ej, sorry, sorry.
Co?
Tutaj można też u niego kupić jointa? Czy niezbyt?
No, ja nie wiem, daję takie coś fajne, takie fajne puszki daję do picia. Takie.
A zawinięte coś, sprzedaje coś takiego zawiniętego?
Nie, ale jeszcze policjantom takie pączki fajne sprzedaję.
Dlaczego policjantu takie coś sprzedaje?
Albo mówi, że fajnie smakują policjantom. I ten, i dostawca.
Ale dlaczego policjantu to sprzedaje? W sensie, żeby ich otruć?
A zamawia żuli, którzy dają prezenty pod komendę i tak 15 jeszcze nie wróciło.
Dobra. Aha, dobra, dziękuję. Co jest, widzowie? W sensie on albo tu próbuje otruć policjantów, albo nie wiem, co w tym momencie. Ja przepraszam pana jeszcze na chwilkę, przepraszam, że za ten. Mam pytanie, ma pan jeszcze ziółko, czy niezbyt? Bo ja się tutaj pytałem i
Aktualnie nie. Nie, przy sobie mam tylko metę.
tylko metę ma pan. No dobra, no to nie. A jest taka możliwość, żeby u pana na przykład za jakiś czas skupić jakiś towar, trawkę jakąś?
Jestem tu codziennie.
Nie wiem, po co się to pytam. Dobra, okej.
Czasem może coś będzie. A ty nie za
Dobra.
Ale pyszne ziółka.
ciekawski jesteś? Tak wszystko chcesz wiedzieć.
Ja tu będę, czasami mam imprezy i tak wie pan, chciałbym zaimponować. Dobra.
Mhm.
Dobrze, to ja panu dziękuję, nie przeszkadzam. Dobra, widzowie, niech oni wjeżdżają, bo to już on już coś podejrzewał, nie? <gasps> Co to jest? Co to jest?